Jesteśmy na Ducati Riding Experience. Zrobiliśmy całą masę ćwiczeń, równowaga, balans na, na motocyklu, jazda między słupkami, slalomy, nawracania.
Bardzo dużo się można nauczyć. Nie wyobrażam sobie wyjazdu i nauki jazdy na motocyklu bez takich szkoleń.
Do przejechania około dwustu kilometrów, że jeździliśmy po serpentynach, po drogach szutrowych. Jesteśmy w terenie.
Kapitalne umiejętności można tutaj przyswoić sobie.
Super kadra.
Widoki są rzeczywiście obłędne, górzysty teren, zmienne nawierzchnie, więc naprawdę fenomenalna zabawa.
Teoria, praktyka i jazda po szutrach pełnym ogniem, to jest to. Każdy posiadacz motocykla Ducati powinien coś takiego przejść, szczególnie tych motocykli turystycznych i motocykli enduro.
Wszystko top.
Ducati Riding Experience właśnie w tym wydaniu offroadowym.